Tak, dziękuję. Rzeczywiście dzisiaj jest bardzo napchany, można powiedzieć, sejmowy dzień, bo też bardzo, bardzo rozbudowane posiedzenie Sejmu. W międzyczasie, kiedy spieramy się o różne rzeczy, osiemnaście ustaw kolejnych z rządu wpłynęło i trzeba je gdzieś w tym naszym harmonogramie sejmowym zmieścić. Ale chciałem się z Państwem spotkać, żeby przede wszystkim jasno i wyraźnie powiedzieć, chcę rozwiać wszystkie wątpliwości, które w ciągu ostatnich godzin narastają. Trzeba to wszystko przeciąć, jasno i wyraźnie opisać, gdzie jesteśmy. Chcę z całą mocą jasno i wyraźnie powiedzieć, chcę, mogę i będę spotykał się i rozmawiał z każdym, jeśli rozmowa będzie dotyczyła ważnych dla Polski spraw, ważnych ponad partyjnymi podziałami, bo znaleźliśmy się w trudnym położeniu i dzisiaj taka rozmowa jest koniecznością, niezależnie od granic, którymi dzielą się różnego rodzaju partyjne czy polityczne plemiona. Taka rozmowa między podziałami nie jest wskazana, ona jest często, bo wiele tych spraw, takich jak bezpieczeństwo, położenie międzynarodowe Polski, jest po prostu wspólnych wszystkim wyborcom wszystkich opcji politycznych, dlatego trzeba o tym rozmawiać. Powiedziawszy to, chcę jasno powiedzieć, że no tak, przyznaję, miejsce spotkania, które zaakceptowałem, było błędem. W następnym razem miejsca spotkań, które odbywam, będę z pewnością wybierał, też wiedząc, jakie emocje to budzi, bardziej starannie, ale powtarzam, nie sam fakt rozmowy, bo rozmowa również z przedstawicielami opozycji ma prawo, zwłaszcza w przypadku marszałka Sejmu, i powinna się odbywać. Dlaczego mówię o tym, że znaleźliśmy się w trudnym położeniu? Bo jesteśmy w trudnym położeniu zewnętrznym, ale też w bardzo głębokim kryzysie ustrojowym. Przewidziałem ten kryzys wiele miesięcy temu, próbowałem mu przeciwdziałać. Mówię tutaj oczywiście o kryzysie związanym z wyborami prezydenckimi. To się nie udało. I na koniec w tym kryzysie, wiecie to Państwo, stanąłem bardzo jednoznacznie po stronie głosu ludzi, stanąłem bardzo jednoznacznie po stronie demokracji i trzeba to sobie powiedzieć bardzo jasno, no nie po stronie żadnej politycznej sekty, tylko po stronie uznania, bo to jest kluczowa dzisiaj z punktu bezpieczeństwa państwa, prymatu woli narodu nad jakimikolwiek partyjnymi czy partyjniackimi interesami. I trzeba sobie powiedzieć jasno, że za to też dzisiaj zbieram baty. To spotkanie, czy jego forma, okoliczności było pretekstem, ale to za to dzisiaj spotyka mnie również ta cała fala hejtu, którą obserwuję. Natomiast chcę Rozwiewając te wszystkie wątpliwości, też powiedzieć Państwu bardzo jasno, żeby już nikt tych wątpliwości nie miał, nie otrzymałem od nikogo w żadnym formacie koalicyjnym nigdy propozycji bycia premierem. Nigdy nie otrzymałem od nikogo w żadnym istniejącym albo wyobrażonym formacie koalicyjnym w propozycji kontynuowania mojej misji marszałka Sejmu po trzynastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nie prowadzimy, i to chcę powiedzieć bardzo jasno, ani ja, ani Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, żadnych rozmów o jakiejkolwiek innej koalicji. Chcę, żeby to było dla Państwa jasne i nie pozostawiające wątpliwości. W tym nie toczymy takich rozmów z Prawem i Sprawiedliwością. Stoję na stanowisku i my stoimy na stanowisku, że dzisiaj odpowiedzialność za Polskę powinna brać koalicja piętnastego października. Powinna ona być właśnie w tych rękach, ale też jasno i wyraźnie mówię o tym, że koalicja ta, nasza koalicja wymaga zasadniczej, głębokiej reformy, czego domagam się konsekwentnie i skutecznie. Państwo o tym dobrze wiedzą od kilku miesięcy. Uważam, że jesteśmy winni ludziom to, żeby zacząć robić rzeczy, które robimy w zupełnie inny sposób, z zupełnie innym tempem, zrestartować tę nadzieję, którą przynieśliśmy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, bo doświadczenie kampanii prezydenckiej dwa tysiące dwudziestego piątego roku zmieniło mnie na dobre. Wychodząc z Sejmu, z tych naszych partyjnych przepychanek, zyskałem głębokie przekonanie, że polityka, która tutaj się odbywa, jest polityką sprzed dwóch lat. Jest polityką, która kompletnie nie widzi tego, co dzisiaj dzieje się tam, gdzie są politycy, którzy w Sejmie nie zasiadają albo w nim rzadko bywają, którzy są z ludźmi. To nie znaczy, że nie trzeba być w Sejmie, ale trzeba zrozumieć, że to, co było dwa lata temu, nie jest już tym, co jest dzisiaj. Co więcej, nie jest tym, co będzie za najbliższe dwa lata. Bo dzisiaj największym zagrożeniem dla Polski, w moim głębokim przekonaniu, jest to, że nie zmieni się partia u władzy, tylko zmieni się pozycja geopolityczna Polski. I tak jak dzisiaj jesteśmy od bardzo wielu lat na Zachodzie, znajdą się tacy, którzy będą próbowali przesunąć nas na wschód. I nawet się nie obejrzymy, jak się to stanie, bo wszystko to będzie się działo pod płaszczykiem opowieści o demokracji, liberalizmie, o wolnościach, o patriotyzmie i o nacjonalizmie i o wielu jeszcze innych rzeczach, a prawda będzie taka. Przesuniemy się z zachodu na wschód na dekady. I to jest dzisiaj horyzont, który każdy mąż stanu, każdy polityk, który chce brać odpowiedzialność za kraj, musi widzieć. Polski z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku już nie ma. Nie ma tamtych oczekiwań, emocji, nadziei. Większość z nich już nie ma, nie zostały spełnione.
Pojawiły się nowe, pojawiły się nowe zagrożenia. Dzisiaj koalicja piętnastego października musi głęboko się zrestartować. Dlatego tak wołałem i apelowałem o to, żeby przeprowadzić dialog nad umową koalicyjną. Bo tu naprawdę, słuchajcie, nie chodzi o stołki. Tu chodzi o to, żebyśmy byli w stanie opowiedzieć, co robimy, jak robimy i gdzie chcemy ludzi prowadzić. W, tak, też rozwiewając te wątpliwości, żebyście nie mieli państwo żadnych, odpowiadam pozytywnie na prośby o spotkania kierowane przez polityków Prawa i Sprawiedliwości. Tak robiłem i tak będę robił. Spotykałem się z Mariuszem Błaszczakiem, spotykałem się z Markiem Suskim, z Januszem Kowalskim, z Jarosławem Kaczyńskim, jak państwo wiecie, dwukrotnie. Pierwsze z tych spotkań, żeby też mieliście państwo jasność, odbywało się o godzinie trzynastej. Ja nie jestem przywiązany do idei spotkań z przedstawicielami opozycji w późnych godzinach wieczornych. To drugie miało miejsce w godzinach dwudziesta pierwsza trzydzieści, dwudziesta trzecia trzydzieści, na zakończenie dość intensywnego mojego ówczesnego dnia pracy, również z tego powodu, że to pierwsze nie zostało zakończone, ponieważ musiałem wcześniej pojechać do obowiązków rodzinnych i nie zdążyliśmy po prostu zamknąć, skonkludować spotkania. W, tak, będę się spotykał, będę rozmawiał. Dlaczego? Dlatego, że czy to się komuś podoba, czy nie, ja jestem człowiekiem pokoju, a nie wojny. I uważam, że byłem szczery. Być może jako jeden z niewielu kandydatów na prezydenta, mówiąc w czasie kampanii prezydenckiej, chcę zakończenia wojny polsko-polskiej. Chcę, żeby ludzie nie zgadzali się ze sobą, ale chcę, żeby rozmawiali ze sobą, żeby umieli podać sobie rękę. Powtórzę raz jeszcze, nie należy się zgadzać, należy rozmawiać. Należy podawać sobie rękę. I to jest Polska, którą chcę robić w polityce, niezależnie od tego, czy ktoś będzie mnie straszył, obrażał, czy robił inne rzeczy, bo tylko w taką Polskę wierzę. Tylko z myślą o takiej Polsce szedłem w dwa tysiące dwudziestym roku do polityki, zostawiając swoje bezpieczne i spokojne życie. Takie jest moje D N A po prostu i od niego nie zamierzam odstąpić. O czym rozmawialiśmy, bo to też jest dla Państwa interesujące. Już prezes Kaczyński też w pewnych ogólnych słowach, ale i szczególnych o tym mówił, bardzo pojemnie zresztą. Rozmawialiśmy o kilku rzeczach. Po pierwsze, temat w rozmowach z Prawem i Sprawiedliwością wraca przy każdym spotkaniu. Oni nie wiedzą, czy będzie zaprzysiężenie. Oni wciąż nie są tego pewni, nie mają jasności w tej sprawie. Więc pytają, będzie zaprzysiężenie, czy nie będzie? Pytał mnie o to prezydent Nawrocki, pytał mnie o to prezes Kaczyński, pytał mnie o to Mariusz Błaszczak, pytali mnie o to politycy Prawa i Sprawiedliwości, będzie zaprzysiężenie, panie marszałku, czy nie będzie? Kolejna rzecz, o której rozmawialiśmy, to sytuacja w Polsce po wygranej Karola Nawrockiego. Bo Karol Nawrocki został prezydentem na pięć lat. I czy nam się to podoba, czy nie, musimy uzgadniać wspólne i szukać, to było też moje pytanie do nich, choć to oni proponowali spotkanie, szukać Czy jest jakaś droga współpracy, czy są jakieś możliwości współpracy z prezydentem w obszarach absolutnie kluczowych, które są w gestii prezydenta? Mówię tu o relacjach ze Stanami Zjednoczonymi, mówię tutaj o relacji Polski do Ukrainy, bo wspieranie Ukrainy jest polską racją stanu. Bo wspieranie Ukrainy, pamiętajcie, że myśmy razem głosowali nad pomocą Ukrainy, pamiętajcie, że razem uchwalaliśmy ustawę o obronie ojczyzny, pamiętajcie o tym, że razem podpisywaliśmy się pod tym, co na temat polskiej polityki wschodniej mówił Lech Kaczyński. To są rzeczy, które nas łączą. Pytanie, które ja mam dzisiaj do PiSu i który ma dzisiaj prezydenta, czy to jest, czy jest jakaś możliwość, żebyśmy w realny sposób, przekładając to na politykę, ten obszar realizowali zgodnie z wymaganiami bezpieczeństwa Polski. W, oczywiście przy każdym spotkaniu z PiS-em, ale to ja już Państwu mówiłem, to nie jest żadna, też żadny sekret, bo mówiłem wam o tym już i na briefingach tutaj na dole przed sejmami. Od wielu tygodni PiS przychodzi z pomysłem rządu technicznego. W tem, temu poświęciliśmy jakieś pewnie osiem siedem minut rozmowy ostatnim razem. Za każdym razem przychodzi z tym samym pomysłem od wielu tygodni. Traktuję go bardzo poważnie. I ja nie mam z tym kłopotu, że różne siły polityczne zgłaszają różne pomysły polityczne. Natomiast mówię wyraźnie, nie jesteśmy zainteresowani. Macie pomysł, to nie jest ani to miejsce, ani ten czas, ani to się nie złoży politycznie. Natomiast jeżeli macie pomysł, jeżeli macie jakieś rzeczy, z którymi chcecie przyjść do marszałka Sejmu po to, żeby powiedzieć, żeby się zderzyć, żeby je odbić, to przychodźcie. Moje drzwi będą otwarte. I jak powiedziałem, nie zawsze te spotkania powinny odbywać się być może w, poza Sejmem. To był mój błąd i to od razu przyznaję, że mówiąc wprost, poszedłem na łatwiznę, uznałem, że skoro przylatuję o dwudziestej pierwszej, nie chcę już jechać do Sejmu, tutaj wszystkich budzić, otwierać. W, to spotkanie odbędzie się na mieście, a ja później spokojnie pojadę do domu. Taka jest, taka, taka jest cała prawda. Więc jeżeli słyszę teraz jakieś opowieści o tym, że oto tutaj dokonuje się zdrada, oto Judasz pod osłoną nocy idzie zdradzić Pana, to wszystko są brednie. Nie ma takich planów, nie ma takich, takich negocjacji, a najlepszym dowodem jest na to, że myśmy po tym spotkaniu nie umówili się na kolejne, w sensie ścisłym, że jesteśmy w jakimś procesie. Być może spotkamy się za kilka miesięcy, być może spotkamy się w jakichś innych okolicznościach, ale nie ma tu procesu politycznego. Jest komunikowany pomysł polityczny z jednej ze stron, druga strona go nie podejmuje, a tak naprawdę osiemdziesiąt procent rozmowy i tak dotyczy tych rzeczy, z którymi się od szóstego sierpnia będziemy mierzyć na, na bieżąco. Jak poukładać te relacje, które są, które dotyczą rzeczy, które są ponad kwestiami, które dotyczą w ściśle tej czy innej partii politycznej.
Powtórzyłem już, już mówiłem Państwu o tym, że dzisiaj dla Polski dwa tysiące pięćdziesiąt nie jest żadnym horyzontem politycznym tworzenie jakiejkolwiek innej koalicji z kimkolwiek. Jesteśmy w koalicji piętnastego października. W polityce mówi się językiem faktów, a nie językiem tych czy innych rzuconych tu czy ówdzie, albo czyichś domysłów, czy tego typu rzeczy. Fakty są oczywiste i jasne. Zagłosowaliśmy kilka tygodni temu za wotum zaufania dla rządu Donalda Tuska. To jest fakt. Na najbliższym posiedzeniu Sejmu będziemy głosować nad projektami, które położy koalicja, zgodnie z tym, co uzgodnimy w ramach koalicji. To jest kolejny fakt. Kolejny fakt jest taki, że dzisiaj bierzemy udział, jutro jest kolejne spotkanie, w rozmowie na temat rekonstrukcji gabinetu Donalda Tuska. Bo chcemy, żeby ten gabinet był jak najbardziej efektywny, poukładany w taki sposób, w którym każde z ugrupowań będzie miało możliwość zrealizowania przez te najbliższe dwa lata tej nadziei, którą dało swoim wyborcom. Dlatego y, znamy już projekt pana premiera, jeśli chodzi o łączenie ministerstw, o to, jak powinien wyglądać skład liczebny rządu. Natomiast y, oczywiście ja będę dla Polski dwa tysiące pięćdziesiąt walczył o pozycję w tym rządzie, tym, y, taką, która jej się po prostu należy. My jesteśmy w polityce po to, żeby robić rzeczy. My jesteśmy w polityce nie po to, żeby sobie być w tej czy innej koalicji, czy w tym czy innym rządzie, tylko żeby wreszcie zmienić media publiczne na obiektywne i rzetelne. Jesteśmy w tym rządzie po to, żeby wreszcie wyczyścić sytuację w spółkach Skarbu Państwa. Jesteśmy w tym rządzie, żeby edukacja w Polsce była bezpieczna, a osoby z niepełnosprawnościami wreszcie miały asystencję. Jesteśmy w tym rządzie po to, żeby dzieci były bezpieczne, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo cyfrowe w swoich szkołach. Po to jesteśmy w tym rządzie. I wszystko, co jest tym treścią czy formą, formą tej rozmowy o kształcie przyszłym koalicji, musi temu odpowiadać. Dlatego będziemy walczyli oczywiście, choć nie ma tego zapisanego w umowie koalicyjnej, ale uważamy to za naturalne, o wicepremiera dla Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Dlatego uważam, że naturalnym jest to, że Polska dwa tysiące pięćdziesiąt będzie miała wicemarszałka Sejmu, którym ja nie będę, żebyście mieli państwo jasność. To jest dzisiaj to, co, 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 co Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt będzie w stanie zbudować tak, żebyśmy mogli stać się częścią odpowiedzialnej grupy polityków, którzy za dwa lata zabezpieczą los Polski na zachodzie Europy, w rodzinie zachodnich państw. Zabezpieczą Polskę przed brunatnymi eksperymentami, które dzisiaj, moi drodzy, są dużo bardziej poważnym wyzwaniem niż toczone u nas w Polsce od dwudziestu lat partyjne wojenki. I mówię wam to, bo rozmawiałem w tej kampanii z milionami ludzi.
Z milionami, przedstawicielami milionów ludzi, z tysiącami osób. Długo rozmawiałem i bardzo wyraźnie widzę, gdzie dzisiaj jest realne niebezpieczeństwo dla Polski. My tu czasem odgrywamy na tej sali różnego rodzaju gry. Wiem, gdzie jest dzisiaj niebezpieczeństwo i ono jest naprawdę poważne, naprawdę ustrojowe, naprawdę głębokie. Dlatego, kiedy będę trzynastego listopada tego roku oddawał fotel marszałka i laskę marszałkowską, będę odchodził z poczuciem, że zrobiłem kawał roboty, żeby tę demokrację w Polsce zabezpieczyć. Konsultacje online ustaw, tego nigdy nie było w Sejmie. Nigdy nie było w Sejmie takiej otwartości na media, na dziennikarzy, na wycieczki, które tutaj przychodzą, na tę misję, którą Sejm powinien spełniać, będąc sercem naszej republiki. To za mojej kadencji wydarzyły się rzeczy takie jak zmiana regulaminu Sejmu, która sprawiła, że stał się bardziej demokratyczny. To za mojej kadencji opozycja czyta, ma czytane swoje ustawy na każdym posiedzeniu, ma głos w Sejmie, jest podmiotowo traktowana. Spotykasz się z nią, rozmawiasz, bo wybrali ich Polki i Polacy. Dlatego też chcę bardzo jasno i wyraźnie powiedzieć, że jako marszałek Sejmu za główne zadanie jeszcze przez tych kilka miesięcy mam przeprowadzenie Polski przez ten bardzo trudny zakręt. Zakręt naszych emocji, zakręt nakręconej spirali polaryzacji, zakręt tych wszystkich resentymentów, które w sobie mamy, ale też bardzo realny zakręt i bardzo realne wyzwania ustrojowe, bardzo realne wyzwania związane z chaosem, który został po poprzedniej ekipie, bardzo realne wyzwania związane z geopolityką Polski. I dzisiaj szczególnie apelowałbym do tych, którzy w ciągu ostatnich tygodni w sposób skrajnie nieodpowiedzialny rozhuśtali emocje wokół wyborów prezydenckich, żeby się opanowali. Jeżeli dzisiaj ja mam być tym kozłem ofiarnym, na którego będzie wylewać się frustracja z powodu niedowiezienia rzeczy przez koalicję, z powodu ogólnej frustracji i zmęczenia tym rządem, jeżeli ja mam być tym, który ma teraz wziąć na siebie to, że nie wygrał Trzaskowski, tylko wygrał Nawrocki, możecie to zrobić, nie ma najmniejszego problemu. Tylko co z tego będzie dobrego dla Polski? Trzeba sobie jasno i wyraźnie powiedzieć. Głos ludzi, demokracja jest tym, co powinno być w sercu chyba każdego marszałka Sejmu, ale też i każdego polityka dzisiaj. Dlatego chcę Państwa poinformować, że dzisiaj podpiszę już przygotowany dokument o zwołaniu Zgromadzenia Narodowego, postanowienie o Zgromadzeniu Narodowym, które zostanie dzisiaj, mam nadzieję, jeszcze opublikowane. Sprawa jest dla mnie jasna. Pan premier opublikował w uchwałę Izby Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego, nie ma stwierdzenia nieważności wyborów. W związku z powyższym <laughs> moją rolą jest przeciąć ten chocholi taniec, zwołać Zgromadzenie Narodowe. To dzisiaj zrobię i dać Polkom i Polakom pewność, że demokracja wciąż jest ustrojem, który w naszym kraju panuje. To tyle z mojej strony.